Cześć, z tej strony Taśma Startowa. Przechodzimy do podsumowania trzynastej i czternastej kolejki Ekstraligi w trochę minorowych nastrojach.
Tak, troszkę nie poszło to wszystko po naszej myśli.
Paweł, powiem Ci szczerze, bardzo nie poszło po naszej myśli, ale zacznijmy mniej więcej od początku, tak, wiesz, bo, bo chciałbym się na tym skupić. Może nie chronologicznie, bo ta chronologia jest mocno zagubiona, a mianowicie
Chyba zaczniemy od trzynastą kolejkę od meczu Sparta Wrocław Stal Gorzów.
trzynastą kolejkę w, w Stal Gorzów. Zaskoczenie.
Chyba tak, we Wrocławiu Stal Gorzów wygrywa.
No zaskoczenie, tak, czterdzieści sześć czterdzieści cztery, ratuje bonus Stal Gorzów, wygrywa i wywozi, tak, wywozi trzy punkty, przepraszam, czterdzieści cztery czterdzieści sześć.
I właśnie trzy punkty wywozi z Wrocławia, nie tylko ratuje bonus.
Wiesz co, co tu zabrakło? Czego tu zabrakło? Przede wszystkim zabrakło punktów, ważnych punktów Maksia Drabika, mówię w kontekście walki Sparty.
Mhm.
No i gdzieś Maxa Frika, bo o ile Czugunow z Liszką zrobili te dziewięć punktów, to i no nie pojechali poza Maćkiem Janowskim, pojechali słabo w tym meczu.
No tak, no ale mecz był bardzo ciekawy, bardzo emocjonujący, trzymujący, trzymający do samego końca.
Emocjonujący.
No ale Gorzów jednak, e, widzimy co zrobiło to, Szymon Woźniak się obudził. E,
Szymek, Szymek, Szymek pojechał fajne zawody, wiesz, bo zrobił szóstkę z dwoma bonusami. E, Ale nie zapominajmy o tym, że on jest wychowankiem, więc, więc w jakiś tam sposób gdzieś tam ten powrót do Wrocławia mu się udał.
dokładnie.
Jack Holder osiem, Anders Thompson dziesięć, Bartek Zmarzlik piętnaście z bonusem, jado, jasne.
No Bartek Zmarzlik zrobił.
Wrócił Nils Christian Iversen, który zrobił pięć punktów, bardzo ważnych punktów. No i dlatego oni wygrali.
Tak, dokładnie. No ale tutaj Stal Gorzów mi się wydaje, że zasłużyła. No można powiedzieć, że już w tym meczu można było powiedzieć, że od zera do wicelidera.
Jasne.
To było po prostu coś, co zrobiła Spar- Stal Gorzów w drugiej połowie sezonu. Od kandydata do spadku do drugiego miejsca w fazie zasadniczej.
No dokładnie, Paweł, yy, przejdę do kolejnego meczu, a mianowicie yy, Eltrox, yy, nie, przepraszam, R M Solar Zielona Góra z yy, Fogo Unią Leszno.
Awansu do play-offów pełnego. No tutaj chyba nie ma.
Wiesz co? Zaskoczenie. Bo myślałem, że byki pojadą do Zielonej Góry i powalczą, yy, że, że o ten bonus chociaż powalczą, wiesz, bo...
Będą chcieli, a tutaj bonus zostaje.
Bo, bo tutaj ta walka o play-offy Do samego końca, no to coś w tym sezonie to było coś niebywałego.
To znaczy Unia Leszno już miała te play-offy zapewnione, prawda, więc oni tutaj o nic nie walczyli.
No dokładnie, wiesz co, no ja wiem, że oni mogli wyjąć, ja wiem, że oni mogli wyjąć drugi garnitur motocykli i sobie testować i zostawić rakiety, rakiety na play-offy i, i na później na to, co dalej.
Dokładnie. No ale teraz pojadą drugi raz w półfinale ze sobą.
Ale pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem?
No chyba na więcej by było stać w Unię Leszno, mimo wszystko, biorąc pod uwagę.
No, no dokładnie. Wiesz co, szybko do, do punktacji. No, Martin Vaculik dwanaście, Pepe siedem, Mikkel Jepsen Jensen. Zobacz, jak on się obudził na ko- w końcówce sezonu. Zrobił jedenaście punktów. To jest kolejny mecz, w którym ten zawodnik jedzie.
Dokładnie. Gdzieś coś przeskoczyło, może sprzętowo, może...
Może go tam w jakiś tam sposób wsparli. Patryk Dudek dycha. Do tego masz dziesięć punktów meczowych juniorów, gdzie o dziwo w, tym, w tej całej układance to Mateusz Tonder był liderem tej formacji juniorskiej.
No tak.
Więc tutaj, tutaj,
Mateusz Tonder naprawdę to było, przepraszam, zaskoczenie, że jechał naprawdę dobry mecz. No,
ale powiedz mi,
co się stało?
co się stało z Unią Leszno? Janusz Kołodziej cztery punkty. Bartek Smektała przewozi jeden punkt. Jamon Lindsay sześć, też na niego mało. Jedynym takim naprawdę zawodnikiem, który gryzł ten tor i coś tam pokazał, to, to, to jest Emil Sajfutdinow, zrobił dychę, ale w sześciu sta- nie, w pięciu, w sześciu startach. Nie, przepraszam, w pięciu startach zrobił. No coś, coś tutaj nie grało, nie? Szafowanie Dominikiem, Dominikiem Kuberą, który pojechał raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy, zrobił osiem punktów.
Coś jest nie tak.
No i Przemo Pawlicki osiem punktów, walczył dwa zero, wykluczenie trzy trzy. No nie, no nie, no to się nie mogło udać przy takiej jeździe.
Nie, no... Brakowało. Cały, cały mecz tak naprawdę skrupulatnie budowały myszy yy, przewagę. Mi się wydaje, że to jest zasłużone zwycięstwo, bo Unia Leszno po prostu nie jechała, no.
Jasne, Paweł, ale wiesz co, przejdę do, do meczu Rybnika z Częstochową.
<clears throat> Kto był tu gospodarzem? Ja się zapytam.
No to, no to chyba nie, tego nie wie do końca nikt, kto to był gospodarzem, bo wszyscy oni jeździli w czerwonych kaskach i w niebieskich, Rybniczanie,
A to był mecz wyjazdowy dla nich.
ale to był mecz ich wyjazdowy.
Dokładnie.
Wiesz co, to jest bzdura Ekstraligi i nie boję się używać tego słowa.
To, co się wydarzyło.
Mogą mnie w jakiś tam sposób hejtować, blokować, ale powoływać się na przepis, że nie można dwa razy karać za to samo, no jest idiotyzmem.
Ale to nie za to samo. Licencja toru była odwieszona, podobno było dobrze i za chwilę znów to...
No dobra, ale zobacz, że to była analogiczna sytuacja do tego, co było w meczu z Gorzowem.
Dokładnie. No mi się wydaje, że tutaj powinien... Przepraszam, też powiem, tutaj powinien być walkover. A to, że dogadali się z Rybnikiem, żeby jechać tam, no to jest dla mnie jakieś kuriozum po prostu i Ekstraliga nie powinna wyrażać zgody na takie sytuacje.
Walkover. No ciekawy jestem, ile pan Świącik wyłożył swo- ze swojej kieszeni na to, żeby zapłacić panu Mrozkowi za jazdę w tym meczu.
Dokładnie. No ale mimo wszystko to, co zrobili tu Częstochowianie na torze w Rybniku, pogrom.
No nic.
Pogrom, pogrom, pogrom.
Pogrom sześćdziesiąt trzydzieści.
Jeszcze raz pogrom. No. Łogaczew próbował jechać i tutaj nawet słabo Robert Lambert gdzieś ta końcówka sezonu mu ucieka.
Poza tak... No, ucieka, ucieka, ucieka.
Uciekła mu.
Cztery punkty juniorów. Walczący coś tam Łogaczew, walczący coś Waszka Milik. Powiem ci szczerze, że po tym defekcie bym nie skreślał Mateusza Szczepaniaka.
No tutaj nie wiemy, czy nie było jakichś problemów dalej ze sprzętem. Nie możemy powiedzieć, ale no to było, jeżeli nie było tych problemów, no to panie prezesie Mrozek, to była sytuacja... To było coś, to, to nie było uczciwe wobec tego chłopaka, bo po defekcie nie puścić go ani razu.
Niezbyt fajna. Jasne. E, tutaj mamy jedenaście punktów po stronie częstochowskiej, jedenaście punktów juniorów. Słaby mecz Frederika Lindgrena, który zresztą jeździł w Rybniku. E, może ef- jakiś tam efekt się wdał e, po Wrocławiu. Hmm. Jason Doyle trzynaście, Przebudzenie, Rune Holta dycha, Paweł Przedpełski trzynaście, Leon Madsen osiem. Dziękuję, do widzenia.
No dla Rune Holty, gdyby nie ten defekt, no to by miał płatny komplet. Gdyby nie ten defekt na końcu.
No dokładnie, dokładnie, więc
No nie ma tu na czym się rozwodzić, to był mecz po prostu nudny mecz, no.
pochylę się i tu się pochylmy, Paweł, trochę, wiesz co, bo powiem ci szczerze, ten mecz był do wygrania. O ile zrobiliśmy bonus w, yy, w Grudziądzu, o tyle ta jazda no nie była dobra, bo zobacz, z czterdziestu czterech punktów Niki trzynaście, Kenneth Bier dziesięć, to masz dwadzieścia trzy,
dziesięć. I Artiom Łaguta.
trzydzieści siedem punktów trzech zawodników na czterdzieści cztery całej drużyny,
No tak, no.
gdzie juniorzy nie pojechali nic, Krzysiek Buczkowski pojechał trzy punkty, Przemo Pawlicki walczył, zrobił pięć. Ale wiesz co?
Bardzo zła decyzja, przepraszam, dla mnie w naszej drużynie. Jakub Kuba Jamruk. Pierwsze zero, później widać było, że próbował się spasować i nie pojechał.
Jeden z bonusem i nie pojechał.
I co było dla mnie dziwna sytuacja, szczególnie, że ci juniorzy no, nie pokazali jakoś nie wiadomo czego.
I puszczanie juniorów. No, szczerze powiedziawszy, nie, po, nie pokazali nic. Słabszy mecz Mateja Żagara też miał przełożenie na to.
Zdecydowanie. Ale Jarek Hampel za to, który na wyjazdach nie, nie świecił, tutaj zaświecił.
Wiesz, zrobił trzynaście punktów, naprawdę walczył i szczerze ci powiem, ja naprawdę myślałem, że obgryzę paznokcie po same łokcie w piętnastym biegu.
Dokładnie. Aczkolwiek no, ten piętnasty bieg no, było ciężko wygrać i od początku to było wiadomo, tam jechał bodajże Niki Pedersen z Artiomem.
Jasne, ale wiesz co, można było tutaj, można było tutaj powalczyć.
Ten, ten mecz był do wygrania jak najbardziej.
Można było, Paweł, powalczyć w tym piętnastym biegu, bo tu było cztery dwa.
Zabrakło.
Jarek Hampel przywiózł dwójkę na nikim, to co oni mieli to spięcie takie po tym biegu.
Mhm.
Ale można było ten mecz wygrać. Jeżeli byśmy ten mecz wygrali, to byśmy byli w zupełnie innej sytuacji niż jesteśmy na koniec sezonu.
Zdecydowanie tak, no zabrakło. No szkoda, naprawdę szkoda.
Bo to samo miejsce w lidze w stosunku do, do poprzedniego sezonu.
Poprzedniego sezonu, ale zdecydowanie inna punktacja.
Ale to wiesz co, do, do tego sobie dalej przyjdziemy. Wiesz co, przejdźmy do tej czternastej kolejki.
Tak, dokładnie. Mamy mecz...
O ile Gorzów z Grudziądzem już wam omawialiśmy, bo on się odbył dużo wcześniej.
Tak, bo to był awansem mecz, był rozgrywany. O tyle przejdźmy do Leszna Częstochowa. I tutaj zupełnie dwie inne drużyny niż te w trzynastej kolejce, bo Leszno było walcem, to, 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 to pojechało swoje Leszno, a Częstochowa znowu stanęła po tym świetnym meczu, gdzie Rybnik rozjechali.
Leszno Częstochowa. I pamiętaj o tym, że to był dzień po Grand Prix.
Grand Prix, dokładnie.
Gdzieś, jeżeli o, oczywiście patrząc, yy, mówimy o Fredce Lindgrenie, który zrobił cztery punkty z bonusem w tym meczu. O ile yy, Leon Madsen z Jasonem Doylem pojechali na te zawody naprawdę spasowani, no to tutaj widzę, że chyba Fredka miał syndrom Jasona Crumpa.
Coś...
Taki syndrom po Grand Prix, po wygranej Grand Prix gdzieś w lidze, w lidze nie ma jazdy.
Dokładnie, no. No i zupełnie inny Rune Holta i Paweł Przedpełski, który dostał zero.
I, i Paweł Przedpełski, tak.
Zupełnie, no i juniorzy też zupełnie inny Mateusz Świdnicki, zupełnie inny Kuba Miśkowiak.
I to zrobiło różnicę. No to zrobiło różnicę, bo o ile patrząc na punktację yy, równą, równą jazdę Leszczyńskiego Walca,
Ale znów zobaczmy. I mimo wszystko w Lesznie, mimo że nie był najlepiej punktującym zawodnikiem, to zasługuje na wyróżnienie Jamon Lindsay, który jest bardzo, bardzo młodym zawodnikiem.
no dwadzieścia jeden lat, dziewięć, dziewięć z trzema, z trzema bonusami i naprawdę walczył na torze, to trzeba mu przyznać, więc Yy...
I dziewięć z trzema bonusami, co jest... Mhm. Zasługuje na wyróżnienie i to jest chłopak
i po gorszym meczu zobacz przebudzenie Bartka Smektały. Widać, że przepracował ten czas, żeby, żeby się naprawdę rozjeździć. Przemo Pawlicki pojechał na swoim poziomie, do którego nas w jakiś tam sposób przyzwyczaja w tym sezonie. O...
Janusz Kołodziej i tutaj troszkę słabiej, ale tutaj się pojawia, bo Leszno będzie miało bardzo dużą zagwozdkę w sezonie transferowym, czy postawić jednak na Kołodzieja, tego weterana
Myślę, że wiesz co, oni prędzej odpuszczą Janusza Kołodzieja, ewentualnie Emila Sajfutdinowa, kosztem, kosztem budowania
yy, niż Kuberę.
Młodego składu.
młodego składu, perspektywicznego składu i zostawienia Dominika Kubery.
No właśnie to jest ciekawe, naprawdę. I tak, jeżeli to będzie Kołodziej lub Kubera, no to pojawia się na rynku transferowym polski senior, za którego także będą duże pieniądze wykładane, bo tych seniorów polskich jest na rynku niedobór.
Bo wiesz co, ja dam sobie, nie dam sobie ręki uciąć, ale wydaje mi się, że jednak yy, władze Leszczyńskiej Unii postawią na wychowanka. Yy, I zobacz, jak w ogóle ten skład jest zbudowany.
I tu są w większości młodzi zawodnicy.
O, zobacz, ilu masz yy, wychowanków w tym klubie.
Dokładnie.
Bo masz yy, Jamon Lindsay, można powiedzieć, że to jest wychowanek.
Tak, on...
Yy, Mo, yy, Przemo Pawlicki jest wychowankiem. Bartek Smektała jest wychowankiem. Będzie Dominik, Dominik Kubera, którego jeżeli go zbudują, to naprawdę będzie chłopak osiągał najwyższe cele.
Juniorzy też. Janusz Kołodziej jeździ tam bodajże dziesięć lat, dobrze mówię?
Dużo je, długo jeździ, długo jeździ.
Długo jeździ Janusz Kołodziej, więc...
Jasio, Jasio długo jeździsz, to on prawie można powiedzieć, że,
On tam jest wychowankiem przez zasiedzenie, no.
że, że, że no wychowankiem to nie, no bo, bo, bo przez zasiedzenie, no tak, ale, ale tak, no.
No przez zasiedzenie, dlatego... Tak. Emil Sajfutdinow, który także tam zapuścił korzenie. No skład jest...
Jasne.
Ale to już nie są te same byki, które były hegemonem przez ostatnie lata. Są do pokonania.
Jasne. Betard, Sparta, Wrocław, e, K S R O F Rybnik, panie kolego.
Powiem tak, wynik nie oddaje tego, co się działo na torze.
Wiesz co, powiem ci szczerze, to był fajny mecz.
Bardzo fajny mecz i przez długi czas bardzo wyrównany. I przez bardzo długo jeszcze ta Sparta Wrocław nie mogła być pewna, czy jednak uda się objechać Rybnik na ich torze. Szczególnie, że tutaj chłopaki z Rybnika walczyli.
Wiesz co, mogłoby to zupełnie inaczej wyglądać, gdyby takich problemów w tym meczu nie miał Saszka Łoktajew.
Łogaczew.
Łogaczew, przepraszam. Siergiej Łogaczew, co ja mówię?
Tak, dokładnie. To mogło być zupełnie, ale tak samo dwa wykluczenia Wacława Milika.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. I dwa wykluczenia Wacława Mielika, który rzeczywiście, rzeczywiście Waszka jeździł i w bardzo fajny sposób.
Waszka, no też.
Mm.
Ale Wory, Kasper Woryna za to, no tutaj...
Ale
I tutaj czytam komentarze, że czy Kasper Woryna pozostanie w Ekstralidze. Tutaj piszą, że to nie jest zawodnik ekstraligowy, że on powinien w pierwszej lidze. Biorąc pod uwagę to, jak jest mało polskich seniorów na rynku, którzy jeżdżą
deficyt, deficyt i jeżeli on odejdzie z tego klubu,
z Rybnika, czemu, czego mu życzę, naprawdę mu życzę, bo to jest perspektywiczny zawodnik, który ma jeszcze szansę naprawdę zdobywać wysoko.
młody zawodnik,
Młody zawodnik perspektywiczny, który ma szansę jeszcze jeździć naprawdę na najwyższym światowym poziomie. Nie może się marnować pod parasolem prezesa Mrozka, no.
to musi, to musi, to musi, to musi, to musi, no musi odejść z Rybnika, żeby rozwinąć skrzydła.
Dokładnie.
Tyle w temacie.
I uważam, że tutaj powinno to się zdarzyć. Tutaj już niektórzy łączyli go po raz kolejny z Par- z Spartą Wrocław, kiedy przyszedł przeprosić kibiców, porozmawiać z kibicami.
Przyszedł, przeprosił yy, Szapoba Kacper za, za twoje zachowanie.
Swoją drogą bardzo ładne zachowanie.
Może gdzieś ten, yy, może w końcu Ten wpływ w jakiś tam sposób
Ja trzymam kciuki, żebyśmy oglądali na ekstraligowych torach w przyszłym sezonie, bo naprawdę ten chłopak nie powinien się marnować.
odcinasz. Dobra, szybko punktacja. Kacper Woryna dwanaście punktów.
Szczepaniak osiem plus dwa.
O, osiem plus dwa.
Łogaczew zero, zero, zero taśma, suma zero.
Eee, suma zero. Eee, Wacław Milik piątka.
pięć, ale tutaj mogłoby być zdecydowanie lepiej, gdyby nie dwa wykluczenia. Pojechał w pięciu biegach, zrobił wykluczenie trzy, dwa, zero, wykluczenie.
Robert Lambert
Troszkę poniżej swojego poziomu.
osiem.
osiem punktów i to jest dwa, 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 jeden, jeden.
I bez żadnej trójki.
Nie wygrał ani jednego biegu indywidualnie.
I zaskoczenie trochę juniorzy z racji tego, że oni zrobili łącznie sześć punktów. I zobacz, że Mateusz Tudzież zrobił czwórkę z trzema tu bonusami.
To Mateusz Tudzież bardzo dobra jazda Mateusza Tudzieża, szczególnie w tym ostatnim biegu, kiedy pojechał wygrany ten bieg na pięć jeden dla Rybnika, co było wow.
Jasne. Jasne. I teraz y, dalej sytuacja jak wyglądała. Maciej Janowski dycha.
I tutaj isto-, jeszcze powiem istotną zmianę w składzie. Zobacz, że zabrakło Maxa Drabika.
Tak, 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 tak.
O czym warto wspomnieć.
Albo, albo go budują na play-offy, albo on już jest tak zmęczony tą całą sytuacją.
Wiesz, mi się z tego, co tam gdzieś można wyczytać i tak dalej, tam psychicznie mi się wydaje, że ten chłopak po prostu tej całej nagonki już nie daje rady znosić.
Wiesz co, wydaje mi się, że Sparta, przeciągając na kruczki prawne
Pogorszyła tylko dla niego sytuację.
yy, sytuację tego chłopaka.
Tak by już kończył to zawieszenie, nawet jeżeli by je dostał, już by je kończył, już by miał to za sobą.
Oni go albo, albo byłby w połowie kary i byłoby, byłoby po temacie. Teraz w tym momencie no nie będzie tego wstecznego C U E. Zobaczymy, co siódmego października powie.
No ale ta nagonka na tego chłopaka naprawdę myślę, że to spowodowała. No pojawił się Daniel Bewley i zrobił w końcu dwa punkty, bo wcześniej, wcześniej woził same zera.
Yy, Zrobił w końcu dwa punkty.
Mm, pamiętamy.
Chris Holder dziewięć, Max Frick dwanaście, Tajski trzynaście, Gleb cztery, Liszka jeden.
Tutaj świetna postawa i płatny komplet u Findena uratowało tak naprawdę wynik dla Wrocławia. <laughs> Nie oszukujmy się. I freak.
Koń, ko, koniec pieśni.
Koniec pieśni.
Dobra.
Wrocław zapewnia sobie play-offy w ten sposób. I został jeden.
Horror w Lublinie.
Powiem Ci szczerze, że ja po tym meczu naprawdę...
Ja, wiesz co, powiem ci tak. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, jak oni się postawili.
Tak, że chcieli o to walczyć.
Yy...
Panowie, zabrakło tych playoffów, ale mogę to, jesteśmy z Was dumni, bo ta walka była...
Jestem...
To, o czym ja pisałem na profilu, że chłopaki są ekspertami od spraw niemożliwych. I że tutaj jeszcze nie jest wcale powiedziane.
Bardzo niewiele zabrakło. Wiesz co, powiem ci tak.
Bardzo niewiele zabrakło. Nie było powiedziane.
Yy... Wpłynęło na to dwa aspekty. Brak Wiktora Lamparta.
Trzy. Ja powiem o trzech aspektach.
Dobrze. No to trzy aspekty. Brak Wiktora Lamparta, aspekt numer jeden.
Bo myślę, że w kolejnych startach by gdzieś tam punkt, czy po jednym punkciku, czy po dwóch by przywiózł.
Nawet po jednym punkciku. I tutaj kolejny błąd, przepraszam pana Ziółkowskiego. Dlaczego do cholery jechaliśmy u siebie? Dlaczego nie było tam Wiktora Firmugi? Nie, Wiktor Firmuga był kontuzjowany, okej. A dlaczego tam nie było Śledzia, Maxa Śledzia? Dlaczego tam nie było in, innego, któregokolwiek z naszych chłopaków? Być może by się udało jakoś awansować.
Na przykład, na przykład defekt, któryś by złapał i by dowiózł jeden punkt.
Dokładnie.
No dobra, okej.
Dlaczego tam nie było tych chłopaków? Nie są gotowi? No dobrze, byliby najsłabsi, ale pojechaliby, dostaliby szansę na objeżdżenie się.
Dokładnie, to jest, to jest jedna rzecz. Yy, I to jest właśnie pokłosie tego, tej straty w biegu juniorskim Wiktora Lamparta. Druga sprawa.
Wykluczenie Grigoria Łaguty.
Wiesz, jaki jest, wiesz, jaki jest zapis regulaminowy?
Słuszne moim zdaniem. Oświeć.
Jeżeli zawodnik, ratując zdrowie innego zawodnika, przekroczy linię, nie ma podstaw do, wyklu- do, do wykluczenia.
Przekroczy linię.
Grisza nie miał jak się tam zmieścić. Jakby nawet zamknął manetkę, to tak czy siak by przyjechał yy, yy, dwoma kołami po kredzie.
Dokładnie.
Patryk, Patryk Dudek tak się na niego założył, że tam nie było możliwości wsadzenia szpilki.
To prawda.
Pojechał Grisza, też trzeba brać anal- pewną sytuację, bo poszedł Grisza ze startu z pierwszego toru, a Dudek się na niego założył z, od zewnętrznej. Więc mamy sytuację taką, że tutaj albo słuszne wykluczenie, albo niesłuszne wykluczenie.
To jest sytuacja bardzo sporna.
Moim zdaniem, moim zdaniem, wiesz co, tutaj był wzięty całokształt jazdy Griszy w tym sezonie, który rzeczywiście wciskał się w takie miejsca, gdzie inny by palca nie wsadzili, no.
Gdzie inni by palca nie wsadzili, on tam wkładał motocykl. On tam wkładał motocykl i przejeżdżał. No tak, to prawda. No, zabrakło tego. <clears throat> A kolejną rzeczą, <clears throat> Patryk Dudek.
Trzeci aspekt.
Poobijany po Grand Prix, <clears throat> słabo jeżdżący wcześniej. Tutaj to, co robił Duzers, no jechał całkowicie w kratkę, bo to było jeden trzy zero, jeden trzy zero trzy jeden trzy. Jechał całkowicie w kratkę, ale nie oszukujmy się, że to on dał tej Zielonej Górze te play-offy w tym piętnastym najważniejszym biegu.
No niestety, poszedł Duzer ze startu.
Ja powiem szczerze, że powiem, może to będzie brzydkie, co w tym momencie powiem.
I powiem ci tak,
Ja liczyłem, że Patryk będzie na tyle poobijany po Grand Prix, że pojedzie słabo mecz.
ale każdy kibic w Lublinie trzymał kciuki za zdrowie Patryka, ale żeby nie pojechał w meczu. No, no.
Albo że pojechał słabo.
Albo żeby pojechał słabo.
A tutaj pojechał...
Niestety, niestety, niestety pojechał dobrze, no.
No tu widać po, po raz kolejny punkty juniorów. osiem punktów juniorów z Zielonej Góry. I u nas trzy punkty przez brak Wiktora Lamparta.
Trzy punkty. Było blisko. Paweł, było blisko.
Było bardzo blisko, było wszystko na styku.
Jeden punkt meczowy.
Jeden mały punkt. Jeden mały punkt meczowy.
Jeden mały punkt meczowy. Zdeterminowało to, że mamy nie czwarte, a szóste miejsce.
Ciasno do końca w tej tabeli było, ale
Bardzo ciasno, ale Bierz pod uwagę, bierzmy pod uwagę to, że ta drużyna w tym sezonie pojechała naprawdę fajnie, bo w tamtym sezonie robiąc yy, cztery wygrane
Dokładnie. Było szóste miejsce.
yy, i jeden remis było szóste miejsce, a w tym roku było osiem wygranych i sześć przegranych i było szóste miejsce.
Tak samo.
Yy, Tu się, tu, tu, tu się wiele aspektów y, złożyło na to y, szóste miejsce.
Liga była niesamowicie wyrównana.
Przede wszystkim już się czepmy y, tej całej sytuacji. Powiedzmy, jak wygląda w ogóle tabela, bo y, pierwsze Leszno z dwudziestoma ośmioma punktami, drugi Gorzów, to, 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 to jest w ogóle coś niebywałego.
Drugi Gorzów. To jest po prostu...
Wrocław dwadzieścia, Zielona Góra dwadzieścia, my i Częstochowa mamy po dziewiętnaście punktów.
Więc jak to było ciasno, jak to było ciasno.
No i oczywiście Grudziądz i o Rybniku nie mówimy. Grudziądz dycha, o Rybniku nie mówimy. Dwa punkty, wypadli gorzej niż w zeszłym roku Toruń. E, tylko że o ile Toruń w zeszłym roku miał kim jechać, no o tyle Rybnik w tym roku nie do końca.
No złożył pierwszoligowy skład, ale z...
Dobrze, Paweł.
zabrakło dwóch drużyn, które nie zakontraktowały gościa.
Goście. Dobrze, nieważne. Sytuacja, sytuacja, chciałbym powiedzieć, w jaki sposób trzech drużyn, czyli dwóch drużyn i trzecia Unia Leszno.
Tak, ale Unia Leszno no, poradziła sobie.
Ale dobra, no wiadomo, poradziła sobie dwóch drużyn.
Dwóch drużyn.
Sytuacja wygląda w ten sposób, dlaczego się w ogóle tak tabela dla nas tak ułożyła. Jaka była determinanta tego? Przede wszystkim trzeba było wywalczyć ten, tą wygraną w Gorzowie, a przede wszystkim robić wszystko, żeby chociaż uratować bonus w meczu z Częstochową na własnym torze. Jak jeżeli nie mamy wygranej, to walczyć o bonus, bo ten bonus by naprawdę dużo zmienił.
Sam bonus nie zmieniłby dla nas w tym momencie nic. Przy, byli, mielibyśmy my, Wrocław Zielona po dwadzieścia punktów, bylibyśmy na piątym miejscu nadal, ponieważ w bezpośrednich starciach pomiędzy tymi trzema drużynami mielibyśmy najgorszy bilans.
Mm, Okej.
Sam bonus z tego nic nie zmienił. Trzeba było wygrać w Gorzowie. W Grudziądzu, przepraszam.
W Grudziądzu było do uratowania kilka, kilka wyników. No niestety trzymamy kciuki za to, żeby było lepiej.
Tak, dokładnie.
Wiem, że drużyna jest zadowolona po tym sezonie. Ja im się wcale nie dziwię, bo pokazali naprawdę
Sezon był farty, fajny, oddali serce na torze, zostawili je.
tak, pokazali, pokaza- kozły pokazały rogi i mam nadzieję, że w przyszłym sezonie jednak będzie ten play-off, bo oni na to zasługują.
Oczywiście, że tak. No, chłopaki są spoza tej elity. Są spoza.
Zobacz, zobacz, że w tej elicie, jak ty to mówisz, nie znaleźliśmy się my, bo, bo się nie znaleźliśmy z różnych...
Nie, ja tu nie mówię o playoffach, tylko o drużynach, które betonują tą, betonują tą Ekstraligę od X lat.
Ale jasne, jasne, jasne.
Lublin jest gdzieś spoza tego kręgu.
No oczywiście, ja, i do Lublina jest zawsze daleko, ale popatrz na jedną rzecz. Częstochowa, która miała się bić o złoto w tym sezonie i wielu ekspertów mówiło, a zobaczycie, jeszcze po tym atomowym starcie Częstochowy, zobaczycie, Częstochowa e, będzie w finale albo będzie miała miskę w tym roku.
Jest poza playoffami.
Coś nie zagrało.
Nie zagrało, ale tutaj no...
O, nie zagrało wiele, wie, Świącikowi, wiele aspektów.
Trzeba podziękować panu Świącikowi. Oczywiście, że tak.
Dzięki Wam, bo to nie było ostatnie podsumowanie kolejki, znaczy to było ostatnie podsumowanie kolejki ekstraligowe w tym kształcie.
To tyle od nas, bo się rozgadamy. Tak, przed nami podsumowania play-offów.
Bo teraz mamy, bo mamy, będziemy podsumowywali, podsumowali, podsumowywali, przepraszam, play-offy.
Play-offy.
No i później mecz o trzecie miejsce, mecz finałowy. Trzymamy kciuki za to, żeby naprawdę nie zabrakło nam emocji.
Za żadną drużynę, ale za emocje. Żeby to wszystko do ostatniego momentu się...
Trzymamy kciuki za, trzymamy kciuki za emocje i co? Widzimy się w przyszłym tygodniu.
Za tydzień.
Bo play-offy startują... Kiedy, Paweł, startują play-offy?
W niedzielę.
Już w tą niedzielę mamy play-offy.
Jeśli dobrze mówię.
Za tydzień.
Za tydzień. Przepraszam w takim razie.
Nie, czekaj, dobrze mówisz.
Nie, za dwudziestego, czyli za tydzień, tak?
dwudziestego.
W niedzielę. Nie, w tą niedzielę. W tą niedzielę.
W tą niedzielę, w tą niedzielę startują play-offy.
Więc w przyszłym tygodniu się widzimy na podsumowaniu pierwszej rundy play-off.
Będzie, będziemy mieli jeszcze w międzyczasie Grand Prix. Z takich ciekawostek dochodzi nam dwudziestego siódmego
Grand Prix na długim torze.
na długim torze, dwudziestego siódmego września w Rzeszowie. Mam chęć się tam przejechać, ale nie wiem, jak mi się to ułoży. Szczerze powiedziawszy, chyba zostanę w domu, bo jednak mnie liga bardziej interesuje i będę chciał obejrzeć rundę rewanżową.
Wszystko zobaczymy. Zobaczymy.
I wszystko, i wszystko zobaczymy.
Czekamy na rozstrzygnięcie, jak ten sezon się zakończy. Dziękuję Wam bardzo. Lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie. Przede wszystkim oglądajcie i dawajcie nam znać, co możemy zmienić, co dodać, co odjąć. I dziękujemy Wam, że te wyświetlenia są, że jest ich coraz więcej, że się pojawiają.
I mamy nadzieję, i mamy nadzieję jeszcze, że w momencie, kiedy mamy już dostęp do zawodników, bo się sezon skończył, to coś przygotujemy dla Was ciekawego, co będziecie chcieli zobaczyć.
Do zobaczenia. Ponagrywamy dla Was trochę. Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Pozdrawiamy serdecznie, do zobaczenia.